Pomocy! Frajer! Frajer, kurwa!
Pan podniesie po prostu ręce,
On podniesie
Kurwa!
spokojnie.
ręce.
Halo! Stój! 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 Nie! Kurwa! Poczekaj, zapierdalaj, zapierdalaj, zapierdalaj! Kurwa! Ty jedź, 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 jedź! Co ty Spierdalaj stąd, spierdalaj stąd!
Stary, kurwa, co tu się dzieje?
Trzyma się za...
Zatrzymujesz się.
Jedź, kurwa!
O!
No, siemano. Uwaga!
Kurwa!
Stary, opon nie mamy, kurwa!
<laughs> Co tu się odpierdoliło? Ła! Ła, kurwa, moja ręka! Stój, dostawca, DPD! Kurwa mać! Chuj, no dawaj! Wjeżdżaj we mnie! No, wjeżdżaj jeden z drugim we mnie, kurwa! Kurwa! Pojebajce! Pomocy!